Tylko nowe, mityczne auta Fortnite. Tak jest, słuchajcie, witam was na kolejnym odcinku z gry Fortnite w sezonie trzecim i widzę, to jest chyba siódmy albo ósmy odcinek, słuchajcie, nie wiem, ale w dzisiejszym odcinku będziemy, no, grali, słuchajcie, znaczy będziemy musieli, naszym zadaniem to będzie wygrać grę, używa, jeżdżąc tylko nowym autem, yy, T E A T N T R O, tak wam przeliteruję, te auto, które jest mega mocne i ono jest na szarku i musimy mieć bossa na szarku. Jak będzie boss na szarku, będzie dobrze. Ale w sumie nieważne, słuchajcie, naszym zadaniem jest wygrać i oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli taki odcinek się podoba, to bo lecimy po siedemset subów, w sumie to lecimy po tysiąc, bo jeżeli chcecie, żebym miał swój kod twórcy, to lecimy po tysiąc subów, także zostawcie łapkę w górę, suba z wami i słuchajcie, moim zdaniem da się wygrać, ale czy da, to zobaczymy, także lecimy do gry, nasza to jest czwarta próba, także widzowie, jeżeli będzie trzecie, drugie miejsce, to jest mega dobrze, także docencie to łapą w górę i lecimy do gry, no, jeżdżąc i wygrywając tylko nowymi samochodami. Słuchajcie, my lecimy na posiadłość przepychu, ale ile tu jest osób w ogóle, co się dzieje, bo tutaj mamy bossa z medalionem, czyli z, tak jak mówiłem, z Szarka i jestem w ogóle z Kneksu, także witam Kneksu, dzień dobry.
Witam, witam.
I słuchajcie, ogółem jest tak problem, że ja mam troszeczkę podciszonego Fortnite'a i może słabo słychać grę, ale oby było dobrze, dobra? Ej, bo ogółem to ja mam, no tak naprawdę nie mam żadnej broni, także jestem...
Ja mam kombata, więc luz.
Dobra, ja nie mam w zasadzie żadnej broni, nie mam żadnej broni, nie mam żadnej broni, dosłownie nie mam żadnej. I od razu trzeba na bossa, także widzowie, lecimy na bossa, bo on ma te takie auto i, y, wszyscy teraz y, zapauzujcie odcinek, napiszcie, czy wygramy, czy przegramy i napiszcie, czy, y, czy waszym zdaniem jakby da się wygrać tym autem, bo moim zdaniem się da, tylko trzeba naprawdę mieć ten, czekajcie. Y, no słabo tego Fortnite'a, widzowie, ja sobie troszeczkę go podgłośnię. O. O, coś tak do pięćdziesiątki, słuchajcie, bo ja dopiero jestem po live'ie, także widzowie, no wiecie jak to jest. Dobra, i mam jakiegoś zioma, yy, lecimy na niego czy nie? Dawaj, dawaj na niego może. Okay.
Jakiś typ mnie sprayował z tyłu, nie? No.
Tutaj jest dwóch.
Więc może być słabo. Kucakiem chodź.
Jeden na mnie, jeden na mnie. Yy, dead, dead, dead.
Dobra. On ma koronkę.
Dobra. Yy, tu jest kolejny, ja miałem koronę.
Nie, to nie ten.
Leży dead, dobra. Yy, boss, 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 go to the boss, naprawdę, musimy lecieć na bossa od razu. Yy, także widzowie, no zobaczymy się, jak po prostu go wyeliminujemy, bo tak, że to jest nudno, także zobaczymy się, jak go wyeliminujemy. Zobaczcie, co tu się stało? Boss wysiadł, a my mamy auto darmowe. Ej, dobra, wsiadaj. Co się stało?
Siadam.
Ej, nie rozumiem. Ej, uciekamy, widzowie. Ej, bi, ej, bijemy bossa Kneksu, czy nie?
Nie. Nie warto.
Nie, dobra, widzę, no to nie, no, yy, widzowie, no, ja, ja się nie spodziewałem, że to się aż tak stanie, no, że auto za darmo, że ten, ja nie rozumiem, co się stało, widzowie, bo ktoś musiał zbić kewa dla bossa, ale jakim cudem, jak boss nie był przez nikogo bity? Nie, ja widzę, ja naprawdę nie rozumiem, ale dobra, słuchajcie, no mamy auto i mamy pierwszy gości, dawaj, nawalaj tam z działka i będzie zmiana, słuchajcie, pierw działko, ja potem, y, potem, ej, to są prawdziwi gracze, potem y, ja będę prowadził, y, y, no, Knex będzie strzelał, y, ja będę strzelał, Knex będzie prowadził, ej, dobra, dawaj, dawaj, y, szybko, ej, bijam się do sejfu, czy nie?
Trzy. Dead.
Nie bijam się, dobra, on gdzieś.
Nie, nie, nie.
Lecę, lecę. Widzowie, ta gra jest cicho, widzę, sorki, jeżeli Fortnite jest cicho, ale no nie mam co dla was innego zrobić. Dawaj go, dawaj go, leży, leży, nice, dead, let's go.
Nice.
Pozdro, pozdro, dawaj, dawaj go, leży, dobrze, brawo, Kstyksu.
Typ. Koronka.
Let's go, masz koronę, dobra, słuchajcie, oczywiście y, itemy wszystkie możemy, dobra, dawaj nitro pięści mi i lecimy na, słuchajcie, kolejnych ziomków, a ja, co się z tym autem stało, to jest jakieś niedowierzanie. Ej, dobra, weź prowadź, ja będę na razie strzał działka. Ja mówię, ja jestem pro, widzowie, tak.
Dobra.
Lecisz, dawaj tam, o, tam się biją, tam się biją, słuchajcie, lecimy. Ej, tam są, strzelam.
Gdzie?
Tam, tam, tam są. Yy, tam, na tym domku, na tym domku, leć na domek, widzowie, dobra, strzelamy.
Dobra.
Pik. Okej, ej, te, słuchajcie, ten granat jest troszeczkę słaby, dobra, strzelam tam, strzelam, strzelam, strzelam. Do nich, siedemdziesiąt biało, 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 na kraka, na kraka ma. Ten ziomek, ten ziomek ma biało, ten ziomek ma bardzo biało, ten ziomek ma nic. Ten ziomek nie ma nic, ja go porobię. I nie leży, nie leży, nie leży, ale ma kraka. Leży, dead, dobra, dobra, dead, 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 dead.
Dead.
I kolejny tutaj, kolejny tutaj, dawaj tam, dawaj tam, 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 tam. Za busem, za busem, bo ja za busem. Tutaj jest, yy, nic nie dostał. Krak, siedemdziesiąt biało. Dobra, do, leży, dobra, dalej, dalej lecimy.
Dobra, wejście mniej.
Ej, co tu się dzieje, widzowie?
Czekaj, kolor muszę, muszę wypić.
Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, nie?
Szybko.
Dobra, dawaj, wsiadaj, słuchajcie, na spokojnie, widzę, mamy cztery fragi, razem siedem. Mamy taką strefę, także strefa, w ogóle tutaj mamy medalion i na nitrodromie jeszcze nikt nie wziął. Ej, i nie, nie lecimy na medów, oni wzięli tego medaliona, my lecimy gdzieś tutaj, ponieważ naszym zadaniem jest wygrać grę, czyli musimy, widzowie, grać na spokojnie, a nie od razu na medalionistów. Także słuchajcie, pięćdziesiąt cztery osoby w grze, no i czy kogoś tam jeszcze nie ma? Ej, nie wiem, tak szczerze. Mamy, mamy dwie korony, yy, jak sami możecie zauważyć i no powiem wam, że jest mocno. I taktycznego bossa, jak to mówią, i dawaj go, ja tam biję, ja tam biję z tego działka.
Dobra. Dawaj.
<laughs> Ej, oni te, oni mają, i szybko, oni mają tego, y, ringu. Co się stało?
Nic. Dawaj, strzelaj, żeby było prościej.
Ale nie, to musisz wjechać tam, wjeżdżaj, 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 musisz wjechać tutaj.
O.
I rozwalać wszystko, ponieważ leci się tutaj, tutaj na domek, domek. I teraz, uwaga, dobra, strzelam, strzelam. Nie dostał nic, nie dostał nic.
Dead.
Medalion, bierz medalion, ja biorę medalion, ja biorę medalion, biorę medalion, słuchajcie. Yy, dobra, szy, yy, yy, gdzie jest auto?
Dead.
Dobra, nice, leżą, let's go. Widzę, bierzemy te itemy. Mogę, wezmę sobie medalion i widzowie mamy, no, ej, jest przekozacko, słuchajcie. Yy, dobra, lecimy stąd, ej, dawaj, dawaj, lecimy, bo yy, medalion musi uciekać stąd jak najlepiej. Uciekaj, uciekaj z tej miejscówki, w ogóle widzę, ponieważ musimy iść do strefy.
O.
Ej, co jest? Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Musisz uciekać, musisz szybko uciekać, bo, no, wow, co się dzieje?
Co ja robię, nie?
Ej, tutaj musisz na dole szybko lecisz, lecisz, bo yy, na karku łomne, albo nie, chodź gdzieś tutaj, o tutaj, na, o tu na stację, bo trzeba sobie nasze auto naprawić, yy, bo ma yy, tysiąc czterysta dwadzieścia dwa H P. W ogóle widzowie, ja nie wiem, czy tego auta nie znerfili. Patrzcie, auto jak ja na live'ie, już tak z pół godziny temu, bo ja to nagrałam po live'ie, yy, auto miało dwa tysiące sto dwadzieścia pięć H P, a ma teraz dwa tysiące. I słuchajcie, ja nie wiem, czy one zostało jakoś znerfione, goście tam, czy one zostały znerfione, czy jak to widzę działa, bo ja naprawdę nie czaję.
Widzę, widzę.
siedemdziesiąt biało, dead, dobrze.
Dead.
siedemdziesiąt Dynamo, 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 Dynamo. Yy, strzelam do Dynamo, Dynamo nie dostała. Ej, czekaj, weź spowolnij, bo jak ty jedziesz w to i wiem, to ja nic nie widzę.
Buga, bug kosieki widzę.
Czekaj, w tym miejscu. Dobra, dead, widzę cię, widzę, ej, jeżeli widzę cię to ogląda, to pozdrawiam, widzę cię, pozdro dla ciebie, pozdrawiam, pozdro z fartem. I dawaj na kolejny gości, słuchajcie, mamy dziesięć fragów z samego auta, to jest prze O P.
Co tu się w tym momencie dzieje, to jest prze O P, nie? Moim zdaniem.
No.
Naprawdę. Co się tu dzieje, to jest, widzowie.
A co ja robię?
Nie wiem, to, nie, widzowie, no... Y, ja umiem jeździć, tak? Ale czy, yy, czy Kseksu umie? No, no tego nie wiemy. Dobra, leć tam na gości, tutaj nie leć, bo tam nie trzeba, tam leć, tam leć.
Legendy, legendy pamiętają pijanego bananka. Nie, na live'ie.
Tam leć, tam leć, tam leć. Dobra, dawaj tam, dawaj tam, dawaj tam. Tylko na medów nie trzeba wjechać.
To chyba.
Ej, dobra, zróbmy tak, zamiana, dawaj, ja jeżdżę, ty prowadzisz.
Dobra.
Dawaj, dawaj, zrobimy tak, słuchajcie, bo no mówię, ja jestem lepszym kierowcą, tak? Widzicie, jak ja tutaj zasuwam, no. Yy, tylko, ej, stacja, stacja, gdzie jest stacja? Szybko stację potrzebujemy, tam mamy stację.
No, właśnie nie wiem, nie?
Widzowie, lecimy na stację i słuchajcie, napiszcie, jak oceniacie te auto, bo moim zdaniem one zasługuje na miano takie osiem na dziesięć, bo yy, wiadomo, to jest i dobre, gdy ja go mam, ale gdy ktoś to ma, to jest mega złe, także no, dlatego tego. Ej, dobra, tam są goście, tam są goście. Ej, dawaj, strzelaj, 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 strzelaj. Lecę, wjeżdżam, wjeżdżam, wjeżdżam.
Nie, zaznacz.
Strzelaj, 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 strzelaj.
A tam no.
Tutaj masz, tutaj masz, zioła. Ej, dobra, nice.
siedemdziesiąt.
I ja go rozjadę, rozjadę go, dobra.
Bed.
Dobrze, yy, tutaj kolejny, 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 naprzód, muszę uciekać, mam, mam sto dwadzieścia H P.
Auto, auto napraw, auto napraw.
sto dwadzieścia H P, sto dwadzieścia, wiem, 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 tylko właśnie tam była stacja, ale nie zdążyłem naprawić.
Auto napraw. A dobra, uciekaj.
Gdzie jest kolejna stacja?
Następny.
Weź wypikuj kolejną stację. Trzeba uciekać, widzowie, to auto musi przeżyć.
Eee, nie ma. Chyba.
Ej, nie wiem, nie wiem, czekaj.
No, to jest ostatnie.
To musi przeżyć.
Tu jest. W burzy.
Tam jest tylko... Nie, nie, dobra, widzowie, nie mogę nic wjechać. Chcecie trzymać kciuki, żeby nasze auto przeżyło. Jeżeli przeżyje, to zostawcie łapkę w górę, słuchajcie. Ej, dobra, jakie tu są dymy na tym aucie w ogóle, dobra? Ej, tu trzeba wjechać i teraz tak, ja tutaj wjadę szybko i tutaj się uleczy, patrz, patrz co zrobię.
Tutaj.
Pyk i pa, ona się uleczy, dobra, dobra, go.
Speed, speed.
Mamy to, widzowie, teraz wystarczy, że będę tu kampił, patrzcie, widzicie to?
Szybko, weź.
I teraz mamy, patrzcie, i widzicie, auto leczy się do dwóch tysięcy, widzicie? Patrzcie, tysiąc i dwa tysiące jest tylko maksymalnie. Ej, auto idzie, gonimy je, dawaj, dawaj, dawaj je.
Szybko jedź.
Widzowie, jaki będzie pościg teraz, ej, to są oni, to są oni, to są oni. Ej, dobra, ej, dobra, czekaj, czekaj, odwrót, odwrót, tysiąc osiemset H P, co jest, jak oni mnie biją? Odwrót, taktyczny, strzelaj do nich, strzelaj do nich, strzelaj. Jaki tu jest pościg, ludzie?
Staram się.
Zostawcie wy mnie, ej, to są medalioniści ogólnie. Zostawcie mnie, słuchajcie.
Wiem.
Nie, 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 fajne auto, słuchajcie. Ej, to auto moim zdaniem jest mega duże i mniej sprawne. Ej, dobra, uciekajmy, uciekajmy, strzelaj tam do, do nich, strzelaj, strzelaj. Ej, dwu, no je, co jest grane, zostawcie nas.
Dostał.
sto dwadzieścia osiem H P.
Dostał.
Ile, ile dostał, ile, ile?
Dostał. Dostał dwieście, dwieście dziesięć auto. Dobra.
Dobra, ale ja mam pi...
Dawaj, jedź do nich.
Nasze auto, nie, bo nasze auto ma sześćset pięćdziesiąt cztery H P, widzę, my zginiemy, my zginiemy, my zginiemy.
Dobra, nie. A.
To jest ewidentne. Szybko uciekaj stąd, uciekaj, uciekaj, widzowie, oni nas dalej gonią, no co za wariaty, nie? Ej, dobra, uciekamy, uciekamy.
Stacja, stacja. Ej, wywal ten medalion, wywal ten medalion. Nie ma co, wywalaj go.
Nie wiem, nie, wywalać?
Dawaj. No, nie ma co.
Dobra, to widzę, mają medalion, niech mają. Ej, będą widzieli, że zginęliśmy. Dobra, dawaj, dawaj, zabijaj stąd, zabijaj stąd.
No dobra.
Patrzcie to, oni myślą, że myśmy zginęli, nie? No przecież to są bambiki, no przecież widzowie, kto to ta gra. Dobra, uciekamy, widzowie, szesnaście osób w grze, a my spróbujemy wygrać. Oni sobie pewnie ten medalion przygarną z Nitrodromu, ale no trudno, widzowie, oni będą widzieli naszą lokalizację, jeszcze mam koronę, ale mam mityka, mam mityka, także jest dobrze, mam kuszę, bum bum. No i dobra, słuchajcie, także yy, lecimy, ale widzowie, zanim to, to patrzcie, co dla was zrobię. To będzie przekozackie. Uwaga, każdy się niech przygotuje, lecimy z tym.
Let's go! Widzowie i... Nie, nie do strefy, czekaj, czekaj, co jest grane?
Dobra, co ty zrobiłeś, nie?
No to jest, słuchajcie, przemo... mocne, chciałem powiedzieć.
Dobra, to jeden H P zadaję tylko.
Yy, no, ogółem widzowie, no tak, tak się właśnie dzieje. Ej, to jest stacja, trzeba, trzeba naprawić. Czy oni tu stację wybuchli?
No. Ej, ty... Nie, myślałem, myślałem, myślałem.
Jak ty wyjdzie? Nie, nie, nie. Ej, nie ma tutaj do naprawienia. Ej, jest ogólnie mały problem. A, ale auto nam się idzie... Ej, czemu auto nam się nie regeneruje? Co jest grane? Może nie trzeba prowadzić?
Oni chyba te mocno znerfili. No nie, no chyba to mocno znerfili.
Ej, nie, jak oni to znerfili, widzę, to to jest dla niektórych graczy O P, dla niektórych nie O P. Dobra, widzowie, lecimy na ziomków, widzimy się, jak będziemy przy ziomkach, także do zaraz. Słuchajcie, ogółem to jest mały...
Nic nie.
Nie, widzowie, jest, du- jest duży problem. To nie jest mały, tylko jest duży, słuchajcie, mamy pięćset trzydzieści H P, uciekamy stąd, uciekamy, uciekamy, słuchajcie. Ej, tu mamy stację, zapomniałem o stacji, ale nie, oni zniszczyli tą. Nie, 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 słuchajcie, oni to zniszczyli. Ej, ale Nitro, Nitro nam pomoże, powiedz nam. Nie pomoże, nie pomoże chyba, nie wiem. Ej, ogółem nie wiem, yy, Kneksu, ja nie wiem, jest jakaś stacja jeszcze na mapie? Weź powiedz, bo ja nie wiem.
Nie ma, wszystkie zniszczyli. Nie jest ta, ale w strefie to.
Ej, dobra, ja nie wiem, widzowie, no musimy tak pokampić, słuchajcie, bo jeżeli chcemy chociaż jakiekolwiek miejsce zająć, to trzeba, trzeba pokampić, ale patrzcie, mamy, mamy jedenaście killi, ja mam pięć fragów, a ty masz sześć chyba. Yy, no i słuchajcie, ogólnie to jest przemocno, yy, ale my chcemy jeszcze jakąś yy, stację, by nam się przydała. Ej, tam są beczki. Ej, nie widzę, czy beczki, widzę, napiszcie mi, bo wiem tylko tyle, jeżeli chodzi o te auta, nie da się ich modyfikować. Takie, jakie mamy, nie możemy go zmodyfikować jako działka, opony, czy zderzaka. Wjeżdżam w to. Nie uleczyło nas to. Ej, czekaj, ja otworzę skrzynkę.
Jedyne le...
Widzowie, oczywiście wiemy, że to jest tylko mityczne auto, ale no jak nam wybuchnie, to czymś grać musimy, a wiecie, już same fragi nie były z pompy, tylko z tego. Tylko tam piłkarce zadałem obrażenia, ale widzowie, no, docencie to, że nie było tego obrażenia, jednak on, on nas bił.
O typie.
Zostaw mnie. Ej, widzę sto czterdzieści H P, dobra, yy, znaczy i czterysta sześćdziesiąt sześć, ale ci, nie, oni teraz będą nas gonić, chłopie.
Ej! Leć tam, bo tam strefa będzie. Dawaj.
Lecę, ja lecę, ja lecę, tylko że teraz jest problem, bo... O, dobra, oni albo odcofują, albo nie wiem, co oni robią. Ej, trzeba stację jeszcze ogarnąć jakoś.
Dawaj na speedzie tam, potem uciekniemy.
Ej, bo tam nie, tam jest... Dobra, lecę tam, widzowie, k- kto nie ryzykuje, ten... Szampana nie pije, chciałem to powiedzieć. Szybko, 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 oni się zbliży. Chłopie, tu jest auto. Dobra, to nie.
Stój w miejscu, stój w miejscu, mówisz.
Yy, lecimy tu, widzowie, i będziemy stali po prostu w miejscu. Słuchajcie, musimy się skryć, mamy sto czterdzieści H P. Za tą górkę, za tą górkę, za tą górkę, dobra, za tą górkę, za tą górkę, słuchajcie. Ej, dobra, dziesięć osób, ej, to jest jakiś World Cup? Ile to osób tu jest, co, co tu się dzieje w ogóle? Ej, te auto! A nie, to jest inne jakieś, dobra. Ej, co tu się dzieje? Ej, czemu jest tyle osób w grze? Ja mam pytanie. Mnie to...
O dziesięć.
Mnie, ale tu tak dużo w takiej strefie mnie to bardzo interesuje. Ej, ja bym na tą stację, żebym zajechał, wiesz? Jeżeli tam nie ma ziomków. Ale nie wiem, czy są.
Ej, nie, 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 zostaw mnie. Ej, widzę, tu jest Need for Speed. Need for Speed, po prostu tu mamy jakąś jeszcze stację, ale to nie jest, widzowie, no, challenge można powiedzieć, że uznany, no. Można powiedzieć, że uznany i czekaj, Jezu, ja robię odcofkę, odcofkę. Ej, dobra, nie, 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 ej, goście, goście, uciekamy, nie, nie, oni nas rozwalił. trzysta czterdzieści K P, uciekam, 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 uciekam. trzysta czterdzieści K P, ej, dalej ma trzysta czterdzieści K P. Ze skały, ze skały, ze skały, widzowie, nie mamy strefy, pięć sekund. Dobra, szybko, widzowie, ej, nie wiem, Ksneksu, gdzie mam jechać? Mów mi, gdzie mam jechać. Dobra, ej, zamiana, zamiana, ty, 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 dawaj, zamiana, zamiana, zamiana.
Nie wiem, czekaj. Dobra. Szybko, szybko.
Yy, zamiana.
Daj, jedź, dobra.
Jedź, leć, jedź, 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 dobra. Ja, ja widzowie będę teraz spamił. Uwaga, jeżeli chcecie, żebym spamił, no to spamię, spamię tam. Yy, jedź, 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 dobra, tego to auto, to auto, to auto. Yy, tu, tam jest ziomek, tam jest ziomek.
Gościu, dawaj.
Yy, nic nie dostał, siedemdziesiąt, leży, dead, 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 siedemdziesiąt, krak, kolejny, kolejny krak, siedemdziesiąt leży, dead anonimowy, dawaj go, dawaj go, wyrzucaj go do strefy, uciekaj.
O, o. Wszystkie auta, wszystkie auta. Lewa, wszystkie, dobra. Ej, Bugi Bomba powróciła! Ej, Bugi Bomba powróciła!
Ale uciekaj. Wow!
Ej, Bugi Bomba!
Co się dzieje? Czemu mam bugi bombę? Czy od kiedy? Od kiedy mam?
Ej, co jest?
Czemu mi się... Wow, leży, dead, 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 dead. Widzowie, ja, czekajcie, muszę, widzowie, uciekać, mała rotacja. Ej, czemu bugi bomba jest w grze? Od kiedy? Ej, dobra, widzowie, ja nie wiem, co tu...
Ja wiem tego głosa.
Czy to jakaś mała aktualizacja była, czy co jest grane? Yy, ale jeszcze tam łuku dostał!
To chyba.
Łuk, łuku dostał, łuku, z łuku. Yy, dobra, let, leżą, let's go! Ale widzowie, jestem pro! No słuchajcie, musicie zostać, no widzę, to nie jest auto, ale łapa w górę musi być, dobra. Gdzie jest ostatni, gdzie jest ostatni, mam pytanie. Ej, wiesz, wiesz, gdzie jest ostatni, czy nie?
Nie wiem. Nie wiem, ale ci się mega ciało u mnie skrzywiło, jak użyłeś tego fizo.
Tutaj jest, patrz to, chłopiec w boksie. Nie ma. O nie, on ma bum bum, dobra.
Uważaj.
Muszę na blisko go dojechać, widzowie. Ich jest dwóch, dobra, to nie, to mamy dead. Ale widzowie, no y, ogółem y, prawie wygraliśmy. Od kiedy Boogie Bomba jest w grze? Ja mam bardzo duże pytanie, dwadzieścia siedem dostał. Ej, dobra, ja, ja jestem w stanie ich porobić w sumie.
Ja wiem.
Tylko musiałbym się skupić. Yy, tam jest ziomek. Yy, on też nie wie, że mam kuszę bum bum. I to się nazywa takie coś jak kusza bum bum. Dobra, krak!
Ej.
Dead, nie dead, biało, na biało, dojeżdżam go. Yy, no niestety widzowie, dobra, drugie miejsce, ale słuchajcie, no mega było dobrze.
Dobra.
Yy, zajęliśmy przecież jedenaście fragów chyba. Musimy to, słuchajcie, zobaczyć, ja jednego porobiłem z broni, ale statystyki meczu, uwaga, likwidację osiem ja miałem, a razem mieliśmy chyba z jedenaście. Słuchajcie, yy, podsumowanie meczu, no podsumowanie jest proste. Yy, zajęliśmy, tak jeżeli chodzi o auto, to czwarte miejsce, a no tak to drugie, także widzę łapa w górę, sub z wami, że takie odcinki się udały, bo ci siedemset subów, tysiąc subów to kod twórcy, także jedźmy po tysiąc subów, widzę, zaliczmy ten challenge, był mega kozacki, także no dobrze, to nasza czwarta próba udało się, widzimy się, widzę, zostawcie łapkę w górę i widzimy się już w kolejnym odcinku, trzymajcie się i siema!